Taka niespodzianka, że tu od razu jest saszetka w tym, no. W Biedronce chyba to kupiłem. Śmiesznie to wygląda, bo tu trochę nasypane już wcześniej jest. Takie coś, mimo że równo uciąłem, to i tak jest z jednej strony otwarte, z drugiej nie. Nie? Całą wjebałem, zobaczymy, jak to smakuje. Chicken coś tam. Były jeszcze inne smaki, jakiś kurczak, coś tam. Znaczy, nie wiem, inne były chyba jeszcze. Namdong to się nazywa. A nie, to w Delikatesach Centrum chyba kupiłem. Macie kreskę, do której trzeba zalać wodą, nie? Żeby nie było. Jak macie tak zalane, to jeszcze wymieszać łyżką trzeba, wiadomo. Wbijam łyżkę w środek, żeby przekroić ten makaron jeszcze na pół. Wbijasz środek makaronu i później do siebie dociskasz do pojemnika i trzymasz pojemnik, żeby nie wylało się, żeby się nie wylało, nie? No i tak parę razy, nie? Nie, dociskasz to, tą papkę całą do końca i, i wyjmujesz łyżkę, zamykasz tutaj na pięć minut, dociskasz to sreberko, żeby trzymało, a jak nie, to łyżkę na to albo coś. Czemu tu nie ma po polsku? Gdzie to jest po polsku? Tu jest. Powinno być kluski o smaku kurczaka. Z miksem przyprawowym o smaku kurczaka. Mhm. Czyli co? Zaleję sobie gorącą wodą zwykły makaron, dodam przyprawę z kurczaka i też będzie rosół? <laughs> A jest po polsku. Tylko że tu dużymi literami jest po angielsku. Ile czasu? Trzy minuty. A, kej-nudlami. Knudlami. Namdongi. Aha. Czyli co? Knedle. <laughs> Knedle. Otworzysz i jest za dużo wody, to przemieszaj i zostaw jeszcze, żeby się odparowało trochę. Próbowałem trochę tej zupki. Taka lura. I to nie smakuje kurczak, bo dodajesz całą saszetkę chili, tak? Czyli jest ostre w chuj. Ale nie, nie pali przełyku. <laughs> Kurwa, gdzie to jest? E, co ja chciałem zobaczyć w ogóle? Skład. E, pięćset T E, wszystkie są niezdrowe podobno. Maltodekstryna. Jeszcze zamknąłem, żeby sobie odparowało. Czy tam, żeby makaron wchłonił wody. Było za ostre, to jeszcze <laughs> ponad normę wody wlałem trochę.
Jak no sachet, jak jest saszetka? Aha, full sachet. A, chodzi o to, że bez saszetki jest łagodne. Z połową saszetki jest lekko ostre, a z pełną saszetką jest mega ostre. No ja wiem, czy takie mega ostre. To chyba było bardziej ostre, e, nie kimchi, tylko ten e, drugi smak zielony chyba tam, e, co jest, że jest ostre. Albo buldak, jak całą saszetkę buldaga się wsypie. Tylko buldak nie ostrzega, że ile saszetki wsypiesz, to takie ostre będzie. Kupiłem buldaga kiedyś z carbonarą i ta carbonara w ogóle nie była wyczuwalna, bo nie dodałem śmietany. Niektórzy sobie dodają śmietanki do tego i jeszcze nie wolno całej saszetki buldaga wsypać, bo będzie za ostre i będzie chujnie carbonara. Tak to wygląda gotowe. Makaron jest do dupy. I samo to, że w całą saszetkę jak wsypiesz, to nie ma żadnego smaku rosołu, tylko jest ostre. Jakbyś kurwa pił z chili taką mieszankę, ale taka lura jest. W ogóle nie smakuje to. Do bani. Daję je jeden na dziesięć, kurwa.